Cześć! Widokiem na Babią Górę. Witamy Was w kolejny weekend na naszej działce w Smoczym Siedliszczu. Smoczyca nie jest stewardessą w samolocie.
Ale mogłabym być, prawda?
Dobra, po, po generalnie... Cholera, znowu wieje, muszę zasłonić jakoś mikrofon. Po długim i ciężkim tygodniu, który był okraszony kwarantanną kilkudniową, bierzemy, bierzemy się do dzieła.
I deszczami?
Tak, trochę deszczu było, ale jak widzicie,
Nie, nie jest tak źle. Choć potem jest nawet mokro.
nawet mokro.
Dobrze, nie jest źle.
Co przybyło na działce? Przybyła konstrukcja i, i mauzer, zbiornik tysiąc litrowy, ale do tego wrócę później, bo tam parę rzeczy poszło nie tak jak chciałem, więc to będziemy dzisiaj poprawiać. Yy, naszym warzywniaku przybyło trochę sadzonek, ale tu widzicie, ponieważ nikt nie kupił naszych lamp i nie mamy glebogryzarki i ciągnika jednoosiowego, jedziemy z sadzeniem ziemniaków ręcznie.
U, u, popatrz, popatrz, jakie coś fajne.
O, i mamy robala fajnego. Nie wiem, co to jest, ale zostawiamy w spokoju, niech sobie <laughs> nie, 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 niech sobie żyje.
Ale piję go z narty. <laughs>
Dobra, mamy ziemniaki, mamy dwa worki, jeszcze jeden gdzieś jest. Mamy jeszcze trochę kupy. Obornik do warzyw, granulowany. Co prawda to poletko na ziemniaki już było dość mocno nawiezione, ale jak wiadomo,
Kupy nigdy.
nigdy za dużo.
Otóż to.
No to jedziemy ręcznie. Drugi rządek. Myślę, że nam wystarczy ziemniaków na trzy rządki. Nie jest łatwo, bo to jest tylko raz przeorane pole i tam darni na darni, kamienie na kamieniach. No ale co zrobić?
Początek musi jakiś być. Ja chciałam tylko zauważyć, że dzisiaj mam eleganckie kaloszki. Chciałam, żeby to były ładne kaloszki, kolorowe, wesołe, żółciutkie albo w kwiatki. Ale niestety na kopyto smoczycy pasują tylko męskie duże kalosze. Więc nie jestem wesoła i kolorowa w kaloszkach. Czy jestem wesoła, ale nie kolorowa. No. Tak. Ziemniaki, jak już Smoku powiedział, nie mają właściwego oprzyrządowania, czyli tego ciągniczka jednoosiowego, który smok sobie, tak, który smok sobie wymarzył, więc niestety jak zwykle tymi rękami wszystko robimy.
Z obsypnikiem i radełkiem.
To jest podstawowe nasze narzędzie do kopania ziemniaków, znaczy do kopania rowków.
Nawet radła w sklepie nie było ręcznego.
Nie, dokładnie. Rowki będą co sześćdziesiąt centymetrów.
Właśnie jesteśmy w trakcie wyznaczania drugiej linii na drugi rowek, żeby wszystko było pięknie, równiutko. Co jeszcze? Ziemniaki. Nie mam pojęcia, jaka to jest odmiana, gdyż
Z rybitw.
tak, dostaliśmy je od zaprzyjaźnionego rolnika, tak zwanego ciamajdy.
Ciamajdy.
Poczekaj, może otworzę. Mogę rozerwać worek?
Mhm.
Nawet powinnam. Takie już widzicie, o, wychodzą im te, te, te kiełki, pędy chciałam powiedzieć.
Kiełki.
Może kiełki to i lepsze. Są na tyle małe, że kroić tego nie będziemy. I będziemy je wsadzać tak co około co, czterdzieści centymetrów. Tak, mniej więcej średnia jest taka podawana na wszelkich forach internetowych, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No i co? No i roweczki robimy w ten sposób. Kopaczka i jedziemy. Niestety, jak widzicie, ziemia jest jeszcze dość zwięzła. Pełno jeszcze nie do końca przerobionej darni na, pod, pod tą warstwą. Ale zobaczymy. Ziemniaki jak sobie będą rosły, to też trochę poruszają tą ziemię. A w przyszłym roku już będzie bardziej profesjonalnie. Niemniej mamy nadzieję, że coś, coś wyrośnie. Jako że materiał sadzeniowy, czyli nasze, nasze sadzeniaki mamy praktycznie za free. Od pani Grażynki i właśnie od e, rzeczonego wcześniej Ciamajdy. To oprócz nakładu pracy, jaki w to włożymy, co jest tak samo przyjemne,
Wskazane przy zrzucaniu brzucha.
to też, zwłaszcza na kwarantannie, ale to nam raczej sprawia przyjemność niż jakiś trud. No to jest to zabieg bezinwestycyjny, powiedzmy sobie.
No tyle co w kupę.
Tyle co właśnie w ten obornik granulowany. Nie wieje teraz, więc mogę Wam pokazać nowy smoczy warzywniaczek, nowe grządki. Co tu mamy? Mamy sałatę, widzę, kalarepa, pekińska. Tamte krzaki to są jakieś pomidory, nie do końca się znam na tym. I na końcu jakaś cebula. To jest cebula smoczyca? Por, no, mówiłem. <laughs> Witajcie z działki. Przyjechaliśmy <laughs> zobaczyć, jak ładnie pada. Eee, przez kwarantannę nie podlewaliśmy przez cztery dni roślin.
Jakie cztery dni? W czwartek byliśmy ostatni.
No, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek.
Wtorek.
Eee, I niektóre truskaweczki oklapły. Mamy nadzieję, że jak poczują trochę wody z deszczu, to, to się podniosą.
Nie? Zobaczcie, co nam zrobiły te dni suszy z truskawkami. Już ledwo żyły, już były klapnięte, bo nie mogliśmy ich podlewać przez kwarantannę. No ale jak już nas wypuścili, nadrobiliśmy straty. Niektóre się podniosły, niektóre nie. Jeszcze potem poobrywamy te suche listki. No dobra, kopiemy dalej. Mamy wy-, wytrasowane te y, linie na rządki. Potem będziemy je pewnie znowu ręcznie obsypywać.
Smoku kopierowa, smoku kopierowa. O matko, jak on to pięknie kopie. Powstaje rów numer dwa. No trochę już go powstało, nie powiem, że jest źle. Ile nam jeszcze zostało? Jeden, dwa. Jeszcze trzy przesmyki międzysiatkowe.
No to sadzimy. Dwa rowki mamy już zrobione. I jak widzicie, już z ziemniakami. Smoczyca idzie. Wrzucamy je w zasadzie na oko, co mniej więcej czterdzieści centymetrów. Tak sobie smoczyca wyliczyła na stopę i trochę. I prawie worek, te piętnaście kilo nam styknie na te dwa rzędy do końca. A to, co mamy, yy, drugie te ziemniaki od pani Grażynki, to zrobimy trochę inaczej, yy, już bardziej w dołkach. Tak, żeby samemu się przekonać, co z tego wyjdzie i yy, jak się ma jeden, yy, jeden, jeden sposób do drugiego. Zobaczymy za chwilę, bo mega ciężko się te rowki robi, jednak ta, ta ziemia nie jest przeruszana.
To nie
Dobra, muszę iść po worek. Smoczyca się dobiera do, znaczy do obornika, do kupy, ale zobaczcie, jaki ma nóż.
No kupy. Ale normalnie nie wiedziałam, że to tak super cnie. No to ja się nie dziwię, że oni te mamuty zabijali.
Zabijali, zabijali. Krzemienia też u nas dostatek, jak i wapienia i wszystkiego innego.
A za niedługo także i kupy.
Dobra, dwa rzędy na razie mamy posadzone. Teraz troszeczkę <laughs> smoczyca się inhaluje.
Ech. Pachnie
Znaczy samo zdrowie.
świeżą kupencją.
Granulowana, wysuszona kupa. Teraz posypiemy nasze ziemniaki. O, idą małe smoczątka.
Finalna część sadzenia ziemniaków.
Tak zwany nożny obsypnik.
Nożny obsypnik przysypuje nasze grule
Byle nie kartofle.
kartofelki.
A jak sobie wykiełkują, znaczy wzejdą, jak to babcia mówiła, wtedy mam nadzieję, że będziemy mieć glebogryzarkę z obsypnikiem i zrobimy piękne, ładne bruzdy.
Nie licz na to, ale niech będzie. Machaj tymi nóżkami, machaj. Hyc, hyc. Ale tak z wdziękiem i z werwą.
Pięknie to bym musiał spodnie.
No babcia mówiła, a ty robisz jak babcia. Szybciutko, szybciutko. Tempo, tempo.
Smoczyca zbliża się do mety z obsypywaniem jednego rzędu. Drugi już mamy zrobiony. Czekać tylko na trochę wody. A ma w tym tygodniu padać, więc nie jest źle. Ziemia nagrzana. Trochę wilgotna po ostatnich deszczach powinno spowodować, że te ziemniaki zaczną kiełkować. Co będzie przy korzeniu, to się okaże za parę miesięcy. A tymczasem w oczekiwaniu na smoczycę.
Ty, tego nie przysypałeś w ogóle.
I pięknie.
Smoku przyspieszył, bo zwęszył już koniec pracy. Mieliśmy na koniec ziemniaków zmienić technologię na dołkową, ale w sumie jak ta jest dobra, to po co? Przy tych kamieniach w naszej ziemi to mniej więcej tak samo się zmęczymy, a przynajmniej ziemia będzie bardziej poruszana.
Pa.
No, jakie cudeńko. Oby takich więcej nie było. A, patrzcie, jaka babiunia ładna. Ale pięknie oświetlona. Smoku przy pracy równie piękny jak babia.
Mam takie duże kamienie.
Jesteś duży, masz duże kamienie. Ciesz się, że w ziemi, a nie w nerkach.
Tu mamy worek ziemniaków od pani Grażynki. Wygląda na jakąś inną odmianę. Totalnie się na tym nie znam. Ale na pewno mają większe kiełki. Smoczy obsypnik już nadciąga. Ziemniaki od pani Grażynki zasadzone. Wyszły nam trzy rządki, tak jak planowaliśmy, i kawałek czwartego. Jak tam pani obsypnik? Tak? Yy, bo ponieważ dużo było materiału już nie nadającego się do użytku, zaraz wam pokażę.
Mimo że ładnie kiełkujące, sporo jest zgniłków. Jakieś robactwo już po nich łazi. Także wybraliśmy najlepsze. Te sobie będą pracować inaczej. Może je przykryję po prostu darnią i zobaczę. A nuż wyrosną sobie. A jak nie, to użyję glebę. No, a przed nami jeszcze zasadzenie sadzonek i zrobienie tej konstrukcji, ale o tym za chwilę. A to, to jest moja konstrukcja pod Mausera, którego już zrzuciłem. E, ostatnio ją robiłem tak dość na szybko, po tej całej kwarantannie i trochę na deszczu. E, I coś mi nie pykło. Niby do wasserwagi, do poziomicy, niby ok, a tu jakby dziura. E, to mi małe smoczątko Paweł podpowiada, że jakbyście chcieli, to wpadnijcie też na jego e, kanał. Jak on się nazywa?
Paweł Smoczątko.
Paweł Smoczątko, tak jest, też na YouTubie. Swoje rzeczy tam chłopak kręci. E, temat studni głębinowej na razie odstawiamy, bo jednak nie, nie wyrobimy finansowo. E, jak się dowiedzieliśmy, tutaj trzydzieści metrów e, odwiertu może być za mało, a dwieście sześćdziesiąt zeta mniej więcej za, za metr. No to wychodzi sporo, do tego pompa, rury i tak dalej, i tak dalej, więc pewnie z dziesięć tysięcy by, by studnia kosztowała. Na pewno ona tutaj będzie, ale być może przełożymy to na, na wakacje albo na jesień. Natomiast teraz mm, zbiornik, dwa zbiorniki tak naprawdę, pompa i, i będziemy po prostu wozić wodę w takich oto zbiornikach, pewnie z Wisły. Chyba że przybędzie w studni tej naszej, ale, ale wątpię. Uzupełniać i, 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 i pompą zasilać ten nasz piękny ogródek. Tam smoczyca sadzi nowe, nowe nasadzenia. Smoczyca, co tu u Ciebie słychać?
Pawła, któremu odbija troszkę.
Tak. <laughs> Dzieciaki gdzieś w bazie się zaszyły. Co tu mamy z nowych sadzonek?
Pomidory, papryki, kalarepę i ogórki. Ty kwiatuszku, żebyś nie spadł zaraz z tego drzewka.
A tu co będzie?
Nie wiem, pewnie bób, albo fasola, albo cukinię.
No i tak powoli sobota dobiega końca w smoczym siedliszczu. Chyba muszę iść zobaczyć tam do tej bazy.
Już wiecie, dlaczego chcieliśmy działkę z dala od ludzi. Nasze dzieci nie są ciche.
Jak umiera! Czemu on miał takie krótkie życie?
Nagrywasz nas? To w ogóle nie zgadzam się na przetwarzanie moich danych osobowych, ale wracając do sytuacji. Paweł, bo zasłaniasz kadr, no.
Dlaczego? I co?
Ja jestem taką wiewióreczką, która tutaj ma drzwiczki i każdego, kto przychodzi, pyta o imię, nazwisko i numer PESEL.
O nie!
No i ja sobie tutaj mam takie łóżeczko i tak sobie tutaj śpię.
To ciekawe, że pyta o numer PESEL, a nie zgadza się na przetwarzanie i udostępnianie swojego wizerunku, nie?
Tak. A teraz pokażę ci, tatuś, jeszcze y, taką gałąź, którą zrobiłam do wieszania się. I y, jakby...
Lepiej, żebyś się nie wieszała.
No ale tata, naprawdę, no... Chcę się zobaczyć. Prawda?
Nie. Uratuję jeszcze kwiatuszka. Nie spadł na ziemię, więc nie umarł. A każdy wie, że jeżeli kwiatuszek spadnie na ziemię... Nie! Zostaw go! Zostaw! Ja go uratuję. Mam cię, kwiatuszku.
Idziesz sobie tędy.
Tędy wszędy, gdzie są padenty. Tędy wszędy.
Super.
Relaks. Relaks po ciężko wykonanej pracy. Leżę i gaworzę z warzywami, żeby ładnie rosły.
A wśród jakich warzyw jesteś?
Wszystkich.
To,
A tak naprawdę to wśród moich. <laughs>
to jest najważniejsze. A tam jeszcze w doniczkach mięta czeka na swoje miejsce.
Teraz mi się nie chce wstać.
Tym optymistycznym akcentem kończymy.
Ale musisz mnie podnieść.
Nie. <laughs> Kończymy sobotę na działce. Dzieciarnia już zagospodarowała konstrukcję pod Mausera. Już sobie tam kolejne bazy tworzą. Ziemniaki, miejmy nadzieję, już rosną. Za jakiś czas zobaczymy, czy kiełkują. No i co? No jutro może jakieś ogniseczko.
Tu ten kamyk się na was patrzy.
Kamyk, trzeba złapać ostrość.
Oczka ma ładne.
Jest kamyk. O, ładny kamyk. No i co? Zbieramy się dzisiaj. Tyle na dziś. Mam nadzieję, że mi się uda szybko wrzucić filmik. Eee, dzisiaj jest sobota. Postaram się go w nocy wrzucić. I zachęcam do e, zasilenia naszego budżetu, kupując nasze lampy, które są na Allegro od złotówki. Tam już się trwa e, licytacja, więc jak Wam się podobają, to zachęcamy do licytowania i zakupu niepowtarzalnych, własnoręcznie zrobionych z drewna odzyskanego lamp, które na pewno będą pięknie wyglądać we, we, w Waszych wnętrzach.
W wnętrzach waszych?
W waszych wnętrzach.
Może we wnętrzach waszych domów.
No właśnie mówię. No, co, co za różnica. No, to pa.